Dobra, tutaj mamy przejazd drugi od końca, czyli teoretycznie trochę wolniejszy, ale tam różnica była niewielka, także też, też powinien być dobry przejazd.
cztery, trzy, dwa, jeden, jedziemy.
Ładny start, chociaż trochę tam mogłeś przypalić sprzęgło.
Niż dwójka wymaga.
No tu to samo co w poprzednim przejeździe, tylko, tylko tu jeszcze wbiłeś trójkę i troszkę pociągnąłeś dalej, czyli teoretycznie trochę lepiej, a tu jedziesz dalej w takim zawieszeniu.
Jedziemy, hamujemy.
Tu się kula, tu się, tu się kulamy, nie?
Jedziemy, hamujemy, mocno hamujemy.
O.
Jedziemy, hamujemy, mocno hamujemy.
To całe to jest takie kulanie. Tu jest ok, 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 ok. I tu się kulamy.
Jedziemy, hamujemy, mocno hamujemy, mocno, dobrze. Puść sprzęgło,
Trochę jesteś za blisko tego pachołka tutaj, biorąc pod uwagę, że nie, że nie, że nie używamy ręcznego. Troszeczkę jesteś za blisko i teraz jak zaczniemy kręcić, to na pewno wyjedziemy bardzo szeroko.
jedziemy. Czekaj, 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 jedź.
Albo będziemy jechać bardzo wolno po prostu, tak jak tutaj.
Dwójka. Hamuj.
No tutaj lepiej niż w poprzednim przejeździe, jesteśmy trochę bardziej yy, po prawej stronie, więc trochę jest lepsze ustawienie pod kątem tego pachołka. Trochę jesteśmy w lepszej pozycji.
Hamuj, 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 jedziemy. Bardziej. Hamuj, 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 jedziemy.
I znowu za późno skręt, nie? Pachołek już minął, to powinna być taka inicjacja skrętu ten pachołek, tak jak wtedy mówiłem, że troszeczkę przed nawet pachołkiem powinniśmy skręcić. Więc trochę jedziemy cały czas tutaj za szeroko.
Bardziej tu, bardziej tam.
Tak jak mówię, właśnie bardziej tam, czyli bardziej, bardziej do wewnętrznej.
Nie, nie, bardziej tam. O, dobra, teraz gaz. Bardziej. Mocno
Tu trochę jesteśmy za bardzo oddaleni od prawej krawędzi, bo do tego lewego ciasnego zakrętu dobrze byłoby się złożyć właśnie praktycznie od tej linii białej po prawej stronie.
Hamowanie, mocno hamuj, puść sprzęgło, dwójka, puść sprzęgło. Skręcamy.
O, tutaj już tak całkiem fajną prędkość przeniosłeś.
Ładnie. Tu. Dobra. Troszkę zhamuj.
Tu trochę można by było szybciej.
Bardziej ciasno tam, ciasno, ciasno. Czekaj, gaz, gaz, gaz.
O, i tu mam wrażenie, że lepiej niż w poprzednim przejeździe, bo tak jakoś nie, nie było tego, o, nie było tego, że tu pojechaliśmy teraz prosto, tylko skręcił samochód.
I ciasno tam, ciasno, ciasno. Czekaj, gaz, gaz, gaz.
O, wydaje mi się, że troszkę lepiej.
Dobra. Dobra, skręcamy. Spokojnie. Dobra, tu już, tu, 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 tu. Teraz tu. Dobra.
Tu jakoś tak nie wiem, co się stało, w jakiś poślizg e, wpadliśmy, chyba tył się delikatnie odkleił i przez to samochód mocno zwolnił.
Spokojnie.
Generalnie troszeczkę bardziej tutaj do zewnątrz powinniśmy wyjechać właśnie, żeby dobrze zaatakować następny zakręt, czyli to samo co w poprzednim przejeździe. I przez to, że tak skręciłeś mocniej kierownicą i chyba puściłeś gaz, to się odkleił tył. Jeszcze zobaczmy.
Skręcamy. Spokojnie.
No, to była taka inicjacja skrętu bez gazu, czyli teoretycznie dobrze, no ale widocznie prędkość była na tyle duża i twój skręt kierownicą był na tyle duży, że tył postanowił się odkleić, więc wpadliśmy w taki delikatny poślizg nadsterowny, który spowodował te, te piski opon i przez to mocno nam ten poślizg odhamował samochód.
Dobra.
O, i tutaj w tym momencie się okazało, że jest taka zmuła, obroty spadły i jest po prostu, nie dość, że jesteśmy w trochę złym miejscu, to jeszcze jesteśmy bardzo wolno, więc to jest spora strata czasowa.
Dobra, skręcamy. Spokojnie. Dobra, tu już.
Bez tragedii, ale ogólnie powinno się tu bardziej wyjechać, tutaj bardziej, bardziej to wypuścić, wyprostować troszkę kierownicę i potem już pełnym gazem jechać całą, całą tę sekwencję.
Spokojnie.
Trochę za daleko od lewej tarki.
Teraz tu i gaz. Hamujemy. Skręć. Dobra. I skręć.
Tutaj dobrze.
Dobra. I płynnie z gazem. Płynnie z gazem.
Tu też dosyć dobrze.
I teraz mocno hamujemy. Mocno hamujemy. Dwójeczka, pójdź sprzęgło. Patrz,
Tu ten problem, że jedziemy bez biegu żadnego, to musisz się po prostu tego jakby technicznie sobie to poćwiczyć, żeby zawsze puszczać sprzęgło.
patrz na pachołek. I na pachołek. I w prawo, w prawo, w prawo. Ładny i gaz. Jedziemy.
Lepiej niż w tamtym przejeździe, ale z kolei o bez sensu jesteśmy tutaj tak daleko po prawej stronie.
Pachołek. Dwójeczka, pójdź sprzęgło. Patrz, patrz na pachołek.
I przez to, że jesteśmy tak daleko po prawej stronie, to teraz musimy jechać mocno w lewą stronę z kolei, aż na tą tarkę, żeby dobrze się ułożyć do tego pachołka.
I na pachołek. W prawo, w prawo.
I pachołek jest ładnie wzięty, tylko że bez sensu jest ten tutaj cały wąż robiony, czyli bez sensu mocno w prawo, potem mocno w lewo.
Ładny i gaz. Jedziemy. Dobra. I na pachołek. W prawo, w prawo.
Zamiast tego dużo lepiej byłoby po prostu
Mocno hamujemy. Dwójeczka, pójdź sprzęgło.
tu już przeatakować tą, tutaj już przeatakować tą tarkę. W tym momencie już skręcać w lewo, już patrzeć na pachołek, gdzie on jest i już tutaj zacząć skręcać i wjechać. Ja to na zawodach bym wjechał lewym kołem tak, że prawe koło miałbym na tarce, a lewe koło na tym, na tym, na tej trawie i na tym zawieszeniu, co masz, prawdopodobnie też bym tak robił, bo wątpię, czy tam jest szansa zahaczenia o coś, ale aż tak hardkorowo nie trzeba tego robić, ale lewymi kołami tu na pewno już bym powoli, no, tu już na pewno bym skręcał mocno w lewo. Żeby już się fajnie ułożyć do... Przejechałbym lewym kołem tu po tarce, trochę jeszcze dał w lewo później i w prawo za pachołek. O, a tutaj bez sensu taki zawijas, nie?
Patrz na pachołek. I na pachołek. W prawo, w prawo, w prawo. Ładny i gaz, jedziemy. Dobra. Tutaj ostrożnie.
Ci mówiłem, że ostrożnie, bo się bałem, że się tam noga poślizgnie gdzieś, bo mi się tak zdarzyło kiedyś, żebyśmy nie, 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 nie uderzyli w bandę.
Hamujemy mocno. Pójdź sprzęgło. I skręcamy mocno, dobra. I płynnie z gazem.
Tu trochę mam wrażenie lepsza prędkość przeniesiona niż wtedy, bo tak jakby widać, że to się szybciej wszystko dzieje.
Skręcamy mocno, dobra. I płynnie z gazem. Skręcamy mocno, dobra. I płynnie z gazem.
Wtedy się prawie zatrzymałeś.
Dobra. Już patrz na oponę, hamujemy, patrz na oponę, skręcamy. Skręcamy, skręcamy. Jeszcze nie, teraz na oponę, skręcamy.
Trochę za daleko od opony, nie? Tak samo.
Skręcamy, skręcamy. Jeszcze nie, teraz, teraz.
I trochę to pierwsze dodanie gazu.
Skręcamy.
O, tutaj to dodanie gazu było niepotrzebne. Lepiej było mocniej skręcić kierownicą i dodać gazu i już nie puszczać.
Hamujemy, patrz na oponę, skręcamy. Skręcamy, skręcamy. Jeszcze nie, teraz, teraz.
O, to dodanie gazu spowodowało, że, że trochę nas bez sensu...
Skręcamy. Skręcamy.
Tutaj dodałeś gazu w tym momencie, nie? I troszeczkę nas wy, wy, wyniosło. Chociaż to nie miało wielkiego znaczenia, tak naprawdę.
Jeszcze nie, teraz, teraz. No, już patrz na oponę tam. Tu. Hamujemy, hamujemy mocniej, mocniej.
O, tutaj też jedziemy znowu w takim zawieszeniu. Od tej opony. O, tu już i tu jest zawieszenie.
Hamujemy, hamujemy mocniej, mocniej.
Nie jest ani przyspieszane, ani hamowane.
Hamujemy, hamujemy mocniej, mocniej.
Tutaj. Leciemy, jedziemy, jedziemy i dopiero tutaj zahamowałeś.
Skręć, bieg. Hamujemy, hamujemy Mocniej, mocniej.
A tak naprawdę powinien być gaz, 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 bardzo mocne hamowanie z całej siły.
Hamujemy. Hamujemy. Mocniej, mocniej. Skręć, bieg zmień.
Od razu z puszczeniem sprzęgła i, i, i objazd tej beczki.
Bieg zmień, bieg zmień. Dobra, jedziemy.
A beczkę ładnie objechałeś.
Prawo, ciaśniutko, ciaśniutko, bardzo ładnie. Prawo, ciaśniutko, ciaśniutko, dobra, jedziemy. Prawo, ciaśniutko, ciaśniutko, bardzo ładnie.
Tu tak sam nie wiem. Tak okej, trochę za daleko od, trochę za daleko od beczki.
I tak. I pamiętaj, żeby tą kierownicę odprostować. I gaz już, i odprostowuj, odprostowuj, odprostowuj. O tak.
No i tu to wyjście fajnie.
No teraz.